Pytam o chleb, o ziemniaki, o jabłka, o kurczaki, o gaz ziemny i o benzynę. To nie jest kilkanaście procent, bo chleb tak, piętnaście procent, ziemniaki trzydzieści trzy procent, gaz ziemny dwadzieścia jeden procent, jabłka osiemdziesiąt trzy procent, kurczaki pięćdziesiąt sześć procent.
Chleb. Ile kosztuje chleb?
Złoty czterdzieści,
Dobrze.
Dobrze.
złoty pięćdziesiąt,
Złoty czterdzieści. Dobrze.
Złoty cztery.
Pierwsza odpowiedź się liczy.
A kilogram ziemniaków?
złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści.
Tak. Złoty dwadzieścia.
Kilogram jabłek.
Je pan jabłka?
No, podejrzewam, że w okolicach pięciu złotych.
pięć czterdzieści.
czterdzieści trzy nawet, a na szczęście nie.
A dziesięć jaj kurzych.
Jaja będą od sztuki kosztować między trzydzieści pięć a sześćdziesiąt groszy, w zależności od sklepu. Myślę, że czterdzieści groszy.
Dobrze.
Zgadza się.
To jeszcze na, na koniec, bo tutaj mamy jeszcze mąkę, cukier, ale to przeskoczmy. Litr mleka na koniec, ostatnie pytanie.
Mleko kupujemy z reguły w innych sklepach, ale ta, takie dwuprocentowe gdzieś dwa i pół złotego.
dwa osiemdziesiąt. Dobrze. Rzeczywiście robi pan zakupy.